Słuchajcie, to jest Super Sam Szymon Majewski. Chcę powiedzieć, że wczorajszy mecz Polski ze Szkocją był bardzo dobrym meczem. Był bardzo dobrym widowiskiem. Świetnie się to oglądało. Nic właściwie dodać, nic ująć. Moim zdaniem nasi wyglądają świetnie. Chcę zwrócić uwagę na niezwykle dobre i fajne fryzury Glika, Peszki. Bardzo ładnie wyglądały włosy Obraniaka. Chcę zwrócić uwagę na to, że widać było bardzo fajnie, modnie przystrzyżone włosy. Tu po bokach linia, prawda, zachowana. Czasami włosy tak na prawo. Bardzo śmiała decyzja jednego z naszych. Włosy pięknie nażelowane, ułożone tak po prostu do tyłu, że właściwie nawet śmiało można powiedzieć, że utrudniały bieganie. Jedyne, na co mógłbym narzekać, fakt może taki, że nie do końca się ruszali, ale z drugiej strony też śmiało można powiedzieć, że nie ruszając się najlepiej wyglądali. Nie burzyły się też wtedy fryzury, dlatego że ewidentnie widać, że praca fryzjerów była przed spotkaniem bardzo wzmożona. Piękne tatuaże. Trzeba zwrócić uwagę na tatuaże runiczne wielu z naszych chłopaków. Pojawiają się też motywy indiańskie, pojawiają się motywy azteckie. Tu zwrócić trzeba uwagę na fascynację Ameryką Południową, kulturą aztecką, inkaską naszych piłkarzy. Bardzo dobrze prezentowały się również koszulki. W momentach, kiedy piłkarze stali, przez mniej więcej półtorej godziny mogłem zauważyć, że bardzo dobrze przylegają, że są to koszulki fit. Bardzo ładny ten pasek. Tutaj cinkciarz.pl może być zadowolony, sponsor reprezentacji. Pasek się świetnie prezentował, długi, czerwony, wyraźnie tu oddzielał dwie barwy, bardzo ładnie dopasowane koszulki odsłaniające ramiona. Świetnie się prezentowała muskulatura piłkarzy. Bardzo fajnie dobrane getry, niezwykle modne spodenki, które myślę sobie, że plasują naszą reprezentację bardzo gdzieś tam wysoko w rankingach. Bardzo ładnie przygotowane boisko, niezwykle fajnie rozwiązane banery reklamowe. W tle tam, prawda, skakały piłeczki jednego ze sponsorów. Ładny strój Szczęsnego, troszeczkę nawiązujący stylistyką do modnych lat 80., czyli jakby no początku takich barw pastelowe, troszkę takie krzykliwe, zgaś pan to światło, ładnie tutaj na ramionach, też idealnie dopasowane, ładnie odznaczające się. Bardzo fajne obuwie. Uważam, że postawienie trenera Adama Nawałki na barwy nieco bardziej intensywne, nie czarne, nie białe, które były banalne, powoduje, że reprezentacja bardzo dobrze prezentuje się na boisku i myślę sobie, że to jest wielkim sukcesem całej naszej ekipy jedenastki, więc ja tutaj po prostu nie będę dołączał do żadnego grona krytykantów, gdyż uważam, że po prostu naprawdę wyglądają świetnie, zawodowo, pięknie, mogą się podobać, zwłaszcza że na widowni była Natalia Siwiec, Rozenek, która nawet nie spojrzała na Majdana i nie całowała się z nim, typowo już dla nich z bardzo dużym języczkiem. Ewidentnie można zaliczyć to na bardzo, bardzo duży plus. Popracowałbym troszkę tylko nad makijażem, dlatego że widzę, że niektórzy piłkarze sądzą, że już wystarczy dobry wygląd fryzury i cała reszta, nie powinni dawać makijażu. Drobny eyeliner, puderek, dwójeczka. Myślę, że spowoduje, że skoczymy w rankingu jeszcze bardziej, o ile się w ogóle da. No to właściwie tyle na temat tego spotkania. Także tak, pozdrawiam.